Chłopaki mają dużo mocnych stron, bo przede wszystkim nauczyli się bardzo dobrze siebie wspierać. To, co jest fajne, tutaj też w tym meczu, nawet tym trudnym z Włochami, gdzie wiadomo było, że przeciwnik jest bardzo mocny, gdzieś na początku zabrakło koncentracji w wykończeniu tych punktów, bo przechodziliśmy całe boisko, jak się trzymaliśmy założeń, była ta koncentracja na tym, to szło dobrze, a potem gdzieś niestety, no wiadomo, to jest nowe doświadczenie dla większości tutaj, więc jakby ta koncentracja to jest normalne, że czasem ją będą tracili, no presja jest duża i czasami zapominamy o tym, czego się mieliśmy trzymać, ale to, co jest fajne tutaj w tej drużynie, to że fajnie chłopaki ogarniają powrót do tej koncentracji, wiedzą, co im pomaga, wiedzą też, na czym tak naprawdę najważniejsze jest, żeby się koncentrowali, na, na zadaniu tu i teraz. Gdzieś potrafią sobie o tym przypominać i no chcemy to, chcemy to kontynuować. Już z każdego meczu wynosimy wnioski, jakby co im pomaga, co wychodzi. Na tym meczu teraz z Belgią będziemy chcieli do tego dołożyć jeszcze to, żeby wytworzyli sobie większy ogień. Tak jak było w tym meczu otwarcia, że weszli z takim powerem, że wszyscy od początku chcieli bardzo, to teraz byśmy chcieli, żeby każdy punkt tutaj tak zagrali, żeby byli gotowi na jutro. Myślę, że w ogóle mamy wspólny cel, to jest fajne i to chyba każdy, i cały sztab i cała drużyna mamy jeden wspólny cel, że chcemy się stawiać, stara, stawać coraz lepsi. Wiemy, jak to robić, wiemy, że po prostu musimy wyciągać wnioski, musimy dużo rozmawiać, wiemy, na czym się koncentrować i z tego wszystkiego korzystamy. Więc rzeczywiście widać, że z każdego punktu, z każdego meczu stajemy się coraz lepsi. Każdy tam naprawdę dużo się po prostu nauczą z tego turnieju i to jest nasz główny cel, żeby wszyscy się dużo z tego nauczyli i żeby nawet właśnie w takim turnieju pełnym presji i wysokiej rangi mieli przyjemność z tej gry.